Historia dzieje się na naszych oczach i to dosłownie. Nigdy wcześniej nie mogliśmy zauważyć tak wielkiego zrywu rolniczego. Nigdy wcześniej tak duży udział w tym nie mieli młodzi rolnicy. Rolnicy, którzy mają dość tego, co do tej pory się działo. Rolnicy, którzy są inteligentni, wykształceni, pracowici, którzy są patriotami, którzy chcą walczyć o siebie, o swoją przyszłość i o przyszłość naszego narodu. Jednym z takich innowacyjnych pomysłów, które pokazują właśnie, jak młodzi ludzie są ambitni, jak podchodzą do tego, jak myślą nietuzinkowo, jest uchwała, dzięki której będziemy mogli rozliczać posłów z ich decyzji. Dzięki tej uchwale będziemy widzieli, kto jest po naszej stronie, a kto wręcz odwrotnie, wcale nam nie chce pomóc. Będziemy mogli zobaczyć, czy ci wszyscy posłowie, parlamentarzyści, którzy przyjeżdżają na strajki, którzy wychodzą do nas na ulicę, klepią nas po plecach, mówią, że są za nami, że nas wspierają, pokażą, czy naprawdę tak jest. Dzięki tej uchwale będziemy mogli ich rozliczać. Będziemy świadomi tego, kto tak naprawdę jest z nami, a oni będą mieli świadomość, że już nie wystarczą zwykłe kłamstewka, że trzeba będzie naprawdę określić się po jednej ze stron, trzeba będzie naprawdę myśleć, co się mówi i być może w końcu zastanowią się, o co naprawdę chodzi, o co toczy się walka. Także zachęcam Was do przejrzenia uchwały, zachęcam Was do tego, żebyście tą uchwałę podesłali jakimś posłom z Waszego regionu, których być może znacie, bo to poseł musi ją wprowadzić do Sejmu, żeby ona mogła być poddana głosowaniu. Także zachęcam Was jeszcze raz. Pamiętajcie, jest to inicjatywa całkowicie oddolna. Ustawa jest stworzona przez rolników, nie przez jakiekolwiek instytucje. To jest w stu procentach oddolny pomysł.